Pamiętasz, co ci wczoraj napisałam? Spodziewaj się pisemek. I niektóre rzeczy z twojego życia wyjdą na światło dzienne, o których nikt nic nie wiedział, a są karalne.
No jej, to sobie wrzucaj. <laughs> To sobie wrzucaj.
Wyrzucę. Wyrzucę, skarbie.
No dobrze, niech się wrzucaj.
Jak tam miłość kwitnie? Jak tam miłość kwitnie?
No i Patrycja bitewkę.
<laughs> To co ty normalnie.
No co?
Wy jesteście chorzy. Żadnych nic wam nie robię, bo i tak wygracie ze mną. Bo macie więcej, w swojej sekcie macie tyle osób, że wygracie ze mną.
Patrycja, dawaj fejmu ci nabijemy trochę.
Co proszę?
Słyszałem, że pokój wynajęłaś od koleżanki?
No, mam bitewkę.
Nie, sama sobie wynajmuję.
No to gratulacje, Patrycja. Jak się czujesz?
A wy kiedy wspólnie zamieszkacie razem, dzieci weźmiecie ze sobą?
No nie wiem. A co, chcesz się do nas dołączyć i zamieszkać razem z nami?
Chętnie, już nigdy z tobą w trójkącie nie byłam, chociaż wiele razy mi...
No wiem, bo ty nawet nie masz pieniędzy. Ty nawet nie masz pieniędzy, żeby pokój wynająć.
Wiesz, jakiego marzenia z tobą nie spełniłam? Zawsze chciałeś, żeby była z tobą w trójkącie ze swoim kolegą albo z koleżanką jakoś i nigdy tego nie spełniłam.
Kocham cię, wiesz?
Może chciałabyś? Chętnie dołączę do was.
Teraz chcesz? Dałaś się namówić?
A Patrycja, ty zawsze mówiłaś, że ty się nie lubisz dzielić.
Tak, wiesz co? Nigdy tego nie zrobiłam wcześniej, ale może teraz dam się w końcu namówić. Może w końcu jego marzenie spełnię jedno.
Na trójkąt? To chodź, zobacz, patrz, jakie mamy duże łóżko, patrz. Patrz, jakie mamy duże łóżko.
Tak.
Poczekaj, przytrzymaj, przytrzymaj, przytrzymaj.
No.
Czekaj. Ach, musiałem koszulkę ściągnąć.
A ja muszę zobaczyć ten kabaret, co oni w ogóle tam piszą u mnie ludzie.
Ja pierdolę.
Co?
Jeszcze będą szoty z tego.
No dobrze, niech będą szoty.
Mnie to nie rusza, skarbie. Mnie to nie rusza. Ja już 1,5 roku takie rzeczy...
No. Masz bolca?
Słuchaj, wysyłałeś mi swoje kochanki. Wiem, ją też tak samo wysyłałeś, jak na siłę ją ciągnąłeś za łeb i całowałeś. Już mi wysyłałeś ją, Olkę mi wysyłałeś. Także spokojnie już się napatrzyłam na twoje przeszłe dziewczyny.
Mhm. To musisz jeszcze, muszę ci wysłać Karolinę jeszcze.
No. Aha, i zbieram dziewczyny, które chcą po prostu za tę pornografię, którą robiłeś ze mną. Ja teraz będę zbierać pozew zbiorowy na te wszystkie filmiki, które ty robiłeś i udostępnić, chciałeś udostępnić, wiesz?
Ty odstaw tę wino, bo ty już za mocno ci tam wjechało, ty.
Nie! Mam adwokata i pisma do ciebie idą.
Jak ty jesteś biedna jak mysz kościelna.
Spodziewaj się.
Jak ciebie nawet na pokój nie stać, a co dopiero na adwokata.
Kochanie, ja wygram sprawę, ty będziesz płacić.
No dobrze, to...
I nie zapomnij o moim telefonie, nie zapomnij o moim telefonie na 7000, bo oczekuję tych pieniędzy.
<laughs> Dobra aparatka jesteś.
Śmiej się.
Dobra aparatka jesteś. A u kogo śpisz?
Na dniach spodziewaj się pisma. Spodziewaj się. Będzie śmiesznie, kolorowo będzie. A i jak już to pismo pójdzie, to ludziom udostępnię.
No dobrze, no. Tapujemy, kochani, tapujemy.
Całe wszystko z tego.
Tapujemy, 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 tapujemy.
Kochani, mam punkty razy dwa.
Tak, mamy razy dwa punkty?
Dobra, gramy o to, kto ma rację.
Tapujcie.
Tak, tak. Gramy. Dobra, Patrycja, robimy jedną bitewkę i idziemy hikarać.
Tapujcie, tapujcie. Uwierz mi, masz się czego, Grzesiek, bać. Masz się czego bać. Teraz się możesz śmiać, ale zobaczysz na dniach.
A dlaczego się połączyłaś? No dobrze, dobrze.
Nie będzie tak do śmiechu.
To dlaczego się połączyłaś ze mną na live'a teraz?
Bo mnie to nie, słuchaj, bo mnie to nie rusza. Chciałeś się połączyć, to ty chciałeś się połączyć, tylko odebrałam.
No przecież tak mnie nienawidzisz, tak mnie nienawidzisz i jakieś wnioski na mnie składasz, a się ze mną łączysz na live'ie. To wychodzi, ty, że po prostu albo ci na mnie zależy, albo po prostu szukasz ze mną kontaktu i jesteś po prostu... Po co ty się ze mną łączysz? Ja jakby mnie ktoś wkurwił, kogoś bym nienawidził, to bym się z nim nie łączył.
Skarbie, ale to ty do mnie zadzwoniłeś, ja tylko odebrałam.
Tutaj ewidentnie widać,
Hej.
że ty jesteś po prostu spragniona fejmu i ty dobrze o tym wiesz, że ty sobie jedyne zasięgi, jakie możesz zrobić, to tylko i wyłącznie na mnie, bo ciebie nikt nie chce oglądać. Ty przed chwilą mówiłaś o swojej karierze. Co ty pierdolisz? Jaka kariera? Jak ty nie masz żadnej kariery, Patrycja? Czy ja ci powiem